Wspólny Gołębnik Mistrzów, trzydziestego pierwszego sierpnia. Dzisiaj zrobiłem podlot z piętnastu kilometrów. Godzina wypuszczenia dziewiętnasta dziesięć. Gołębie już w gołębniku wyprzedziły mnie. Także jeszcze zlatują się pojedyncze gołębie. Także pierwszy lot konkursowy planowany jest w następny poniedziałek. Jeszcze dołączają gołębie. Jak widać, robi już się ciemnawo. Zrobiliśmy dzisiaj ten podlot troszeczkę później, żeby nie schodziły się przez cały dzień te gołębie, tylko leciały do koryta i nauczyły się przed zachodem przychodzić do domu. Także gołębie jeszcze się zlatują. Pod koniec tygodnia zostaną założone już obrączki elektroniczne. Gołębie będą odbijały się przez antenę. Także wiem, że koledzy niektórzy już bardzo się niecierpliwią lotów. No w tym roku późno. Tu jeszcze grupka leci. Dosyć późno faktycznie te loty, ale tak jak wiecie, trochę korona pokrzyżowała. Później upały były, wiadomo co się dzieje w różnych regionach Polski. W jednych oddziałach są straty, w drugich nie ma, dlatego to wszystko opóźnione jest. Do tego granica. Także tutaj znajduje się na landach, gdzie dosyć mocne obostrzenia są i wiadomo jak jest z przejazdem prywatnym przez granicę. Nie było jak dotąd zezwolenia na jednodniowy wyjazd i przejazd, a nie mogę sobie pozwolić, żeby siedzieć po pierwszym locie dwa tygodnie na kwarantannie.
Także już od trzeciego obostrzenia schodzą i w poniedziałek startujemy. Następny lot będzie w piątek, bez względu na to, jak gołębie przylecą w poniedziałek. W piątek kolejny lot, pierwszy sto kilometrów, drugi sto pięćdziesiąt. Gołębie są, no myślę, że są przygotowane. Doświetlam gołąbki od piątej trzydzieści do dwudziestej drugiej trzydzieści, także nie ma tutaj, jeszcze raz tłumaczę, żadnego problemu z lotkami. Lotka zostały wstrzymane z pierzeniem, także widać gołębie późno wypuszczone, a nadal latają jeszcze. Zaraz będziemy je zwoływali. Do gołębnika już karmimy, poimy. Także jeszcze raz proszę o cierpliwość kolegów, koleżanek. I tak jak powiedziałem, w następny poniedziałek startujemy już z lotami.